Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu powieść Anny H. Niemczynow pod tytułem Bluszcz. I powiem tak, polecam tę powieść z całego serca, ponieważ jest ona taka typowo kobieca, życiowa, wzruszająca, poruszająca, a przede wszystkim taka prawdziwa, jak życie. Bez upiększania, bez różnych takich kolorowych sytuacji, po prostu brutalne życie. Brutalne. Dlaczego brutalne? Ponieważ główna bohaterka, mając prawie czterdzieści lat, dochodzi do wniosku, że jej życie jest do bani, tak prawdę mówiąc, tak kolokwialnie mówiąc, brzydko. Co prawda ma dwoje dzieci, męża, dość młodo wyszła za mąż, ale nie jest szczęśliwa, po prostu. Nie jest szczęśliwa. I to, że ona nie jest szczęśliwa, widzą wszyscy dookoła, tylko nie ona. Jej najbliższa przyjaciółka od wielu lat próbuje jej uświadomić, że mężczyzna, za którego wyszła za mąż, po prostu nie jest jej godny. Ona robi dla niego wszystko, jak każda gospodyni domowa. Może tutaj się narażę, może nie. Niektórzy uważają, że siedzenie w domu z dziećmi, dbanie o dom to nie jest praca. Nieprawda. To jest praca jak każda inna, na pełny etat, dwadzieścia cztery na dobę, czyli właściwie nie na jeden etat, tylko na trzy, bo doba ma dwadzieścia cztery, dniówka w pracy osiem godzin, czyli tak naprawdę trzy etaty. I wydaje się tej głównej bohaterce, że niczego do szczęścia jej nie brakuje. Przecież dzieci w miarę są zdrowe, zdolne, mąż prawie, mówię prawie, zadowolony, co prawda czepia się i to bardzo, że coś jest źle zrobione, że nie tak jak powinno być, ma być. To są takie sygnały ostrzegawcze. Ma być zrobione.
Biorąc pod uwagę, że mąż tej głównej bohaterki jest wojskowym, nikogo nie dziwi, że takie teksty są. Ale że to jest toksyczny związek, gdzie jedna strona wykorzystuje drugą, to już nie jest w porządku. Bo sam mówi, że ona nie pracuje, a zajmowanie się domem i dziećmi byle jak, czyli nijak, to nie jest żadna praca. Dla niego wszystko, co jego żona robi, jest źle. A to na zasadzie, że zupa była zasłona, a to coś przypaliła, a to coś tam nie tak zrobiła, nie doczyściła i tak dalej, i tak dalej. Szczegółów mnóstwo, właściwie to multum, jak to w życiu. A to za przeproszeniem wucet źle wyczyściłaś, a to czegoś tam nie wytarłaś, a to źle kanapeczka jest podana albo zrobiona, e, obiad jest nie taki, jakby sobie pan życzył. Wszystko, wszystko źle. I takim momentem zwrotnym w jej życiu jest to, że jej pierworodny syn zostaje brutalnie pobity przez własnego ojca. Jaki jest powód tego pobicia, mogą Państwo doczytać w powieści. Nie będę tutaj zdradzała wszystkiego, ale takie brutalne pobicie właśnie było punktem zwrotnym w jej życiu. I wtedy ta główna bohaterka ocknęła się i stwierdziła, że faktycznie no ten facet do niej nie pasuje. Zamieszkała u przyjaciółki i na początku było jej bardzo ciężko. Bardzo. Nie mogła sobie znaleźć miejsca. Płakała. Miała prawdopodobnie depresję. No bo odeszła od męża. Miała nadzieję, że jeszcze to wszystko naprawi, ale no niestety.
Życie jest brutalne i po prostu ten jej mąż w trakcie jeszcze trwania małżeństwa znalazł sobie inną kobietę. A kobieta była mu potrzebna tylko w jednym wiadomym celu. E, w jednym wiadomym celu. No, jego żona nie była tak reprezentacyjna. Mimo tego, iż była dobrą kobietą, starała się o wszystko, przynajmniej tak zewnętrznie, tak estetycznie, żeby wszystko było gotowe, bo tak została wychowana. Tak została wychowana przez swoją babcię. I niestety, ale większość kobiet popełnia ten sam błąd. I o tym właśnie jest ta powieść. O wartościach przekazanych przez mamy, babcie, przez rodziców, przez dziadków. A te wartości nie zawsze są takie, te, te zasady nie są takie lekkie, że tak powiem. To są twarde zasady. Twarde zasady, ale niestety nie mają pokrycia w rzeczywistości. Generalnie chodzi tutaj o to, że babcie, zarówno tej naszej głównej bohaterki, jak i jej przyjaciółki, od dziecka, fanatyczki takie, te babcie religijne, od dziecka prowadzały te dziewczynki na jakieś kółka różańcowe, jakieś oazy, cudawianki. Ja nie mam nic przeciwko. Niech każdy wierzy w co chce. Niech każdy z tą wiarą może się obnosić, może się nie obnosić. To nie o to się rozchodzi. Ale te babcie wpajały tym młodym dziewczynom, że seks dopiero po ślubie. Bo inaczej mężczyzna nie będzie cię szanował. No i ta nasza główna bohaterka znalazła sobie mężczyznę, który jej się bardzo podobał, chociaż on od samego początku jej nie kochał.
Ale że nie wiem, z czego to wynikało. Czy była ciekawa, czy po prostu tak sobie ubzdurała, że to jest miłość jej życia. Po prostu na jednej z imprez, krótko mówiąc, straciła głowę. No jak już straciła tą głowę, no to wypadałoby zrobić ślub. No bo przecież babcia mówiła, prawda? I tym sposobem wpakowała się kobiecina na całe lata w niewolę męską pod wojskowymi rządami. Wszystko źle, wszystko niedobrze. Toksyczny związek. No i kogo za to winić? Oto jest pytanie. Czy tę babcię, która kładła takie farmazony do głowy, czy ją samą, że po prostu sobie coś tam ubzdurała, czy środowisko, bo napiera, bo przecież w ciąży, bo to, bo tamto. No i tak to właśnie jest. To już nawet nie chodzi o życie na wsi, tylko chodzi generalnie o mentalność. Bo jak kobieta jest w ciąży, to jest gwarant, że będzie ślub i że to pożycie jakieś tam będzie. Jakie? Nikt już potem nie wnika. Czy mąż bije żonę? Czy się kłócą? Czy pasują do siebie? Jak razem wychowują dzieci albo osobno? Można być samotnym w związku. I o tym właśnie jest ta powieść. Jak ona się kończy? Mogą się Państwo przekonać, czytając właśnie tę powieść. I chciałabym tutaj powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Pani Anna Niemczynow pisze powieści takie z zakresu psychologii, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Dlaczego bluszcz? Dlatego, że ta kobieta po prostu się tego faceta uczepiła. I jest jak bluszcz, który go oplótł i nie chce go puścić.
Jak ta relacja się zakończy, czy będzie nadal, co będzie z dziećmi tej kobiety, z synem, mogą się Państwo przekonać, czytając powieść. Mam nadzieję, że zachęciłam Państwa. Moje tutaj prywatne zdanie na temat zasad moralnych, na temat religii nie będę się wypowiadać, bo nikogo to nie powinno obchodzić, to jest moje prywatne zdanie. Czy ono jest zgodne tutaj z autorką powieści, czy nie, zachowam dla siebie, ale jest mnóstwo właśnie takich małżeństw, które przez jedną decyzję dzieje się krzywda wszystkim. Daje do myślenia, prawda? Smutne, ale prawdziwe. Tak jak życie. Także polecam gorąco. Oczywiście z całego serca dziękuję Państwu za uwagę, za poświęcony czas, za subskrypcję, za komentarze, za lajki na moim kanale, za rozmowy prywatne, telefoniczne, na Messengerze wiadomości, za dobre rady, naprawdę dobre rady, których słucham i Państwo widzą, że ten kanał się rozwija i mam nadzieję, że to wszystko zmierza w dobrym kierunku. Także do następnego razu z kolejną powieścią Anny H. Niemczynow. A na pewno będzie co opowiadać i co polecać. Do następnego razu.